Zawsze przed meczem staram się przespać tak 8-9 godzin, ale też oczywiście nie wstawać za późno, tylko najpóźniej tak 8, 9, jeśli mecz jest gdzieś tak 20, 20:30, ponieważ no, trzeba, u mnie to przynajmniej działa, aby rano zawsze zrobić jakiś ruch, jakiś taki delikatny trening jak rower, czy pobiegać. No zazwyczaj podróżujemy razem, bo po prostu nie ma sensu gdzieś tam się rozdzielać i jakby musimy zawsze ze sobą żyć i przez drogę nieraz ustalamy dużo ważnych informacji odnośnie sprzętu czy tam różnych innych rzeczy. Jedynym wyjątkiem właśnie są te mecze gdzieś tam domowe, gdzie mam możliwość troszkę później jakby dojechać i ze świeżą głową wejść na stadion. Jak jedziemy gdzieś dalej, no to wiadomo, chłopaki czyli tam mechanicy są wymęczeni po trasie, po przygotowaniu sprzętu, więc po meczu jak jeszcze ta adrenalina trzyma, to zazwyczaj gdzieś tam wsiadam i tak no po prostu prowadzę. Ja tak samo bardzo lubię prowadzić samochód i tak około zawsze 200-300 km po meczu na tej adrenalinie można dojechać, no ale później człowiek już pada i trzeba odpocząć i się zmieniać. My jesteśmy z Tarnowa i ogólnie my i rodzina, więc oni jak tylko mogą, to raczej na każdym domowym meczu we Wrocławiu tak samo są. Także dojeżdżają, gdy się zdarzają wyjazdowe gdzieś tam spotkania, mecze ligowe czy różne inne zawody gdzieś w pobliżu, no to tak samo raczej mam tak duże wsparcie od rodziny, że po prostu jeżdżą i mnie dopingują na żywo. W tym roku podążam takim systemem, że zawsze po dwóch, po trzech biegach coś dobrze się dokaloryzować, bo zauważyłem, że momentami pod koniec meczu gdzieś tam brakuje tej energii, a naprawdę to tak może wygląda, ale ta minuta na torze podczas wyścigu bardzo dużo jakby wyciąga z organizmu, czy to koncentracja, czy właśnie siła. Więc zawsze tak samo podglądałem to trochę właśnie u chłopaków, jak u Petera i reszty, no że warto mieć coś takiego energetycznego, jakiegoś zdrowego batonika, czy jakąś słodycz. W tych busach u żużlowców jest wiele różnych takich bajerów, co na co dzień się nie widzi i no tak samo są rzeczy, bez których ciężko teraz sobie wyobrazić te podróże, bo jednak tych kilometrów, tych godzin spędzamy Bardzo ogromny czas właśnie w busie. No i co takie najpotrzebniejsze rzeczy to właśnie tak jak lodówka, bo często jakby zabieramy też ze sobą różne cateringi dietetyczne czy coś na drogę, żeby się posilać w miarę zdrowo. Możemy sobie odgrzewać to w mikrofalówce, którą też tutaj posiadamy. I to są takie dwie najbardziej potrzebne rzeczy. A tak bardziej dla relaksu i dla urozmaicenia, tak samo tutaj mamy jakiś taki telewizorek, gdzie my zawsze możemy oglądać jakieś żużle. Tutaj oczywiście mamy stolik i tutaj mamy takie rzeczy typowo dla zawodnika, więc ja używam kasków Araya. Już praktycznie od początku mojej jazdy na żużlu one są bardzo dobre moim zdaniem. Tak samo nie mam malowanych tak jak większość żużlowców, tylko raczej właśnie wszystko mam oklejane. To mi pasuje. Zawsze je układam na meczach domowych tak, żeby czerwony był na dole, u góry niebieski. Wiadomo, tu jest zestaw gogli, także co najmniej dwie pary gogli trzeba mieć na mecz w zapasie, więc to są okleje, też dla mnie jak najlepsze. I oczywiście rękawiczek mamy kilka par, mam swoje ulubione, co już większość kibiców zauważyła. Jeszcze kilka innych jest, tak samo w zapasie. Oczywiście na samym dole skakanka, żeby się pobudzić przed biegami, żeby po prostu pobudzić te mięśnie. No i jeszcze jedno takie fajne zajęcie moje w dniu meczowym, zaraz przed meczem, to są właśnie piłeczki, żeby tą koncentrację pobudzać, poćwiczyć, porzucać sobie i mieć fokus na mecz. Pierwsze co, no to wiadomo, zerkamy na tor, na to jak jest przygotowany. Później podczas obchodu, no to sprawdzam jaka jest nawierzchnia przy krawężniku, jaka po środku toru, jaka gdzieś tam na zewnątrz, no bo czasami to się różni. No i wiadomo, taka kluczowa rzecz to jest też właśnie start. Patrzymy, jak te pola wyglądają, czy one są w miarę równe, jak jest zbronowane, czy w ogóle jest zbronowane, więc ile jest wody, tak na oko. Więc cały czas jakby trzeba wszystkie szczegóły mieć pod kontrolą. No a później, no to jak wszystko jakby idzie zgodnie z planem, tak jak sobie wyobrażaliśmy, to wiadomo, idziemy do parku maszyn i tam próbujemy dopasować się do tych warunków, aby od pierwszego biegu było wszystko dobrze. Do rozgrzewki używamy piłeczek, gdzieś tam takie żonglowanie, tak samo takie kółko do ściskania i jakby jedyne z takich rzeczy, co mam, to właśnie taką ulubioną jedną z piłeczek i tak samo taki krążek do ściskania, więc ja zawsze to mam, zawsze mam to w jednym miejscu i jakby zawsze też o tej samej porze przed zawodami tego używam, więc to jest dla mnie ważna rzecz.
Ogólnie lubię to oglądać na żywo, bo jednak widzimy na żywo, jak ten tor tak samo się zachowuje, jak inni zawodnicy jeżdżą. Ale z drugiej strony tak samo lecę nieraz do telewizorka, do boksu, zobaczyć daną sytuację z tego względu, że są zbliżenia, wygląda, można zobaczyć to od każdej strony, więc... Ale głównie skupiam się tutaj na stojaku z chłopakami, bo tak samo możemy na bieżąco wymieniać się spostrzeżeniami na temat właśnie toru i innych zawodników, więc to mi bardziej wchodzi.